Serwus, z tej strony Gel Bibson. Jestem nad rzeczką pod mostem kolejowym. Stan wody bardzo niski, ale wodery już założone. Zamierzam tu wejść i sprawdzić, co ciekawego się tu kryje. Tutaj już widzę, nie wiem, co to jest, ale widać, że to metalowe, chyba że ładnie pomalowany plastik. Zamierzam to wyjąć i zobaczyć, co się tu fajnego kryje. Na bieżąco będę pokazywał, co ciekawego złowiłem. Także zaczynamy. Magnes w dłoń i do wody. Pierwsze przyłapanie już jest, nie zdążyłem wejść do wody. Mnóstwo gwoździ, kamieni magnetycznych, piachu, opiłek. O, podkładka, kapsle. To będzie owocny dzień. Niestety nie mam wiele czasu. Zmierzam po to coś. Kolejny szrot. O, oto pierwsze większe przyłapanie. Kawałek czegoś. Dosyć świeży temat. No proszę bardzo. Przyłapanie jest. Kierownica od roweru. Z linkami. Ciekawe, gdzie jest reszta roweru. Uch. Nie wiem, czy to widać. Ale strzał na oko. Uuu. Piękny fant. Piękny fant, widzicie? To jest właśnie to.
Proszę bardzo. Jeszcze świeży. Nieporośnięty. No, takie fanty to lubię. I proszę Państwa, to będzie to. Śmiało mogę powiedzieć, że jestem na połowach. Jest śruba. Kawałek blaszki. Kolejna garść kamieni. Mam kolejne przyłapanie. Kolejny kawałek blaszki. No i kolejne wyłowienie. Kolejna śruba. Numer 2. I tym razem od kompleciku element. Kolejny element od kompleciku. I kawałek kątownika. I kolejny element od kompleciku. Jest oto ona, numer 3. I praktycznie z tego samego miejsca co śruba, kolejny element. I z tego samego miejsca ponownie w grubej panierce, bardzo grubej. Numer 4. Kolejne przyłapanie z tego samego miejsca. Kolejny element od kompleciku. I ponownie z tego samego miejsca kawałek płaskownika. I kolejna. Hehe. Każda cieszy tak samo. Hehe. I kolejna. Pokażę na podsumowaniu, ile ich było, ale już zgubiłem się.
<laughs> Kolejna! Tym razem <laughs> żartowałem. Kolejna śruba. <laughs> Kolejna. O! Myślałem, że to kolejna, a to coś większego. Kolejne przyłapanie. Tym razem pręcisław. Kawał solidnego pręta w panierce. Przeciągnąłem magnes przy samiusieńkim brzegu. Proszę bardzo. Kolejne przyłapanie i kilka drobnych elementów. I kolejna stopka. Czy jak to się tam nazywa? Od stopki element. I dosyć świeży temat. Śruba. Bez nalotu, jedynie ubrudzona. Coś tu siedzi. Wyciągam to. <laughs> Cóż innego mogłoby tu być? <laughs> Kolejna. Ta jakaś cięższa była. I tym razem makaronik. <laughs> Tym razem jest to kawałek ruły. Oto podsumowanie na półmetku moich połowów dzisiejszych.
Zestaw świetnych fantów wyciągniętych z rzeczki. Najlepszym fantem jest ten oto klucz, ale też równie jak ten klucz cieszy zestaw śrub. Mamy ich 2, 4, 6, 8, 10, 11. Kierownica plus mnóstwo żelastwa w postaci nakrętek, podkładek, wszelkiego rodzaju drobnych elementów. Włażę jeszcze do wody na jakieś pół godzinki. Robię szybkie podsumowanie. O, tu jeszcze się nic zawieruszył. Wędrująca kolejówka to jest coś, co mnie prześladuje. I mamy numer 12. No to jakieś dwa elementy. I na to czekałem. Stopka. Komplecik. I kolejny gruby temat. Hehe. Pięknie. Tyle zebrałem za pierwszym razem. Plus ta drobnica. Hitem ten klucz. Śruby. Kierownica. I drobnica kolejowa. I do tego wszedłem jeszcze na 15 minut do rzeczki i udało mi się złowić to. Śruba, jakiś bolec, hak z oczkiem, stary gwóźdź, łepek od śruby, nakrętki, podkładki i stopka. Komplecik.
Także moi drodzy, złom się opłaca. Warto łowić złom. Jeśli nie robimy tego dla kasy, to robimy to dla czystego środowiska, dla czystych rzek. Warto, skorzystamy na tym wszyscy. Jeśli nie my, to następne pokolenia. Relaks w rzece, kontakt z naturą. To jest bardzo ważne w tych czasach. Na chwilę zatrzymać się, zwolnić tempo życia, rozejrzeć się wokół, złapać trochę kontaktu z naturą. Dla mnie jest to świetny sposób na relaks, dzień wolny. Także śmiało zachęcam. Pozdrawiam wszystkich magnesiarzy. Do następnego razu.